Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Ogród na miarę. W maju dostaliśmy do dalszej produkcji materiał wyjściowy ze szkółki hodującej, produkującej materiał dla ogrodników. Posadziliśmy to około 20 maja. Teraz mamy początek sierpnia i byliny są już zdatne do posadzenia na miejsce docelowe. Pamiętacie, jak pokazywałem Wam takie te małe koreczki z roślinami, a te koreczki, słuchajcie, po 2 miesiącach przekształciły się już w takie rośliny. Też pokazywałem Wam takie te tajniki uszczykiwania roślin i zobaczcie, tu normalnie byśmy mieli bez uszczyknięcia tylko jednego kwitnącego floksa, jedną gałązkę, a tu mamy tych gałązek 3 i czwartą mniejszą. Tutaj została uszczyknięta mniej więcej nad trzecim węzłem. Tu na przykład zobaczcie, jest przetacznik. Pierwotnie miał 2 pędy, zostały te pędy uszczyknięte, a w tej chwili mamy tych pędów na kwiaty 2, 4, 6, 8, czyli z każdego mamy po 4. To też potem sprzyja temu, że w następnym sezonie sadzonka jest bujniejsza. To uszczyknięcie powoduje to, że na dole tworzy się taka mocniejsza kępa, mocniejsza karpa i roślina w kolejnych latach przez to jest silniejsza. Około 2 tygodni temu dokonałem już pierwszych nasadzeń bylin. Takie miałem właśnie wolne pole między innymi bylinami. I zobaczcie już te byliny, jak ten fajny penstemon o czerwonych liściach już sobie ładnie kwitnie. Tu jesteśmy na takiej rabacie dedykowanej dla zapylaczy, dla pszczół, dla motyli, dla innych błonkówek, dla muchówek, dla chrząszczy. I tutaj zobaczcie, jest masa kwiatów takich ze starych ogrodów. Czyli są płomyki, są liliowce, jest nawłoć, jest rutewka, są bodziszki. Także taka rabata wymaga trochę więcej, jeżeli chodzi o samo podłoże. Te byliny są dość tak umiarkowanie wymagające, jeżeli chodzi o siedlisko, ale poprzez zastosowanie kompostów, wiórów rogowo-kopytnych, wysypywania powierzchni rabaty zrębkiem drzewnym przekompostowanym, to wszystko powoduje, że ta nasza rabata wygląda okazale, jest bogata w gatunki i odmiany roślin. No i to też cieszy nasze oczy i cieszy też owady.
Znajdujemy się teraz przy takiej rabacie z bylinami żarłocznymi. Potrzebują lepszego podłoża, więcej dobrego jedzenia i wtedy rabata wygląda tak, jak wygląda. Jaki jest generalnie zamysł takich rabat naturalistycznych? To po prostu ma wyglądać w taki sposób, że nie ma być widać ziemi na rabacie. Cała powierzchnia jest pokryta roślinami. Co na tej rabacie mamy? Mamy, słuchajcie, historyczne róże. Tu mam kwiat róży, która nazywa się Cztery Sezony. To jest róża pochodząca z ogrodów Ludwika XIV z Wersalu. Przepięknie kwitnie, przepięknie pachnie. Dorasta mniej więcej do około 1,5 metra wysokości. Jest bardzo kolczasta. Także polecam na jakieś takie małe żywopłoty obronne. Przy okazji dość dobrze zimuje. No nie znosi takich wiosennych przymrozków, potrafi wymarznąć praktycznie do gruntu, ale świetnie, świetnie regeneruje, świetnie odbija. Tutaj też zobaczcie, co mamy z takich typowych bylin na rabaty, takie już typowo naturalistyczne, intensywne. Mamy, słuchajcie, miskanty chińskie w różnych odmianach. Mamy hosty. Hosta generalnie jest byliną do cienia, aczkolwiek są odmiany, które tolerują bardzo ostre słońce, pod warunkiem, że zapewnimy im dostateczną ilość wilgoci. Mamy, słuchajcie, różę, która ma liście wyglądające jak u jarzębu pospolitego. Kwiaty są pięciopłatkowe, różowe, a owoce przypominają owoce kasztanowca białego. Są kolczaste, a sama róża pozbawiona jest kolców. Bardzo ciekawą byliną długo kwitnącą, słuchajcie, jest przetacznikowiec. Sztywne, mocne pędy, z tym, że w przypadku tej byliny trzeba uważać, żeby jej nie przenawozić, bo wtedy te pędy nam się kładą i wymaga podpierania. Tu jest to odżywianie organiczne zbilansowane, także nic mi się tutaj na tej rabacie nie pokłada, czyli jest odpowiednia ilość jedzonka w glebie. Komponując taką rabatę, możemy sobie stworzyć ją w taki sposób w zależności od jej szerokości, bo wiadomo, jeżeli rabata ma szerokość 1,5 metra czy metra, to nie poszalejemy z wysokimi bylinami. To wszystko musi mieć swoje proporcje zachowane, jeżeli chodzi o dobór pod względem wysokościowym. Co do gęstości sadzenia, byliny, słuchajcie, sadzę u siebie w taki sposób, aby w ciągu jednego, dwóch, góra trzech sezonów zakryły mi powierzchnię. Z reguły sadzę to w ten sposób, że te byliny niższe, odległość powiedzmy do 60 cm wysokości, odległość sadzenia między poszczególnymi sadzankami to jest około 20 do 30 cm. Byliny wyższe sadzę troszeczkę gęściej, biorąc pod uwagę ich stosunek wysokości do odległości. Chodzi mi o to, żeby tworzyły takie fajne, zwarte, falujące na wietrze łany.
Tu też na tej rabacie mamy mięty, przeróżne gatunki, przeróżne odmiany. Mięty od takich łagodnych, słodkich po bardzo ostre. Na takiej rabacie, proszę Państwa, możemy wykorzystać to, że niektóre byliny są duże, okazałe i stanowią cień dla innych. I na przykład taka pluskwica o liściach purpurowych, ona w pełnym słońcu by nam nie dała rady, a tutaj schowana między innymi bylinami, tutaj jest telekia okazała, już sobie tutaj daje radę i potem nam się telekia nam przekwitnie, a ona nam się odwdzięczy biało-różowymi kwiatostanami. Taka rabata jest w tym sezonie letnim praktycznie bezobsługowa. No jeżeli mamy suszę, trzeba podlewać oczywiście. Jeżeli w ogrodzie macie miejsce, które jest nieatrakcyjne, chcecie się od czegoś osłonić, zasłonić, chcecie stworzyć jakiś taki romantyczny kącik w ogrodzie, czy przepierzenie, podzielić rabatę na jakieś mniejsze części, idealne są duże byliny. Do tego celu polecam Wam miskanty, które żeśmy wcześniej omawiali, a także taką bylinę, która jest za moimi plecami, jest to rdestowiec zmienny. Ona osiąga do 2,5 metra wysokości. W tym roku jest trochę niższa ze względu na wiosenne przymrozki, które dały jej się dosyć mocno we znaki. Ale słuchajcie, ona kwitnie od maja do listopada, znaczy jest dekoracyjna. Taka ta kaszka kwiatów dodatkowo jeszcze ma, słuchajcie, zapach miodu rzepakowego. Też przywabia nam z ogrodu zapylacze przeróżnej maści. Głównie to są pszczoły i trzmiele, w tym też i pszczoły dzikie, żyjące, pszczoły samotne. Także jest idealną rośliną do takiego właśnie przepierzenia. W odróżnieniu od swoich kuzynów inwazyjnych rdestowców sachalińskich czy czeskiego, nie rozłazi się w glebie, także posadzona w jednym miejscu trzyma się swojego gniazda, a efekty są naprawdę rewelacyjne. Z tym, że wymaga stanowiska już takie troszeczkę lepszego, na niższym stanowisku też da radę, ale będzie niższa. Im gleba jest zasobniejsza i wilgotniejsza, tym ta roślina osiąga wyższe, wyższe rozmiary. Jesteśmy teraz już na ostatnim typie rabaty w naszym ogrodzie. Jest to rabata typowo ekstensywna, czyli tutaj gleba pod spodem to jest klasa piąta, słaba gleba, na niej dobrze czują się sosny.
No i też niektóre nasze rodzime gatunki bylin, które takich siedlisk uboższych po prostu pożądają. Na tej rabacie, słuchajcie, mamy skolekcjonowane przetaczniki, przetacznik kłosowy długolistny, tak zwane margerytki, to są jastruny botanicznie, krwawniki, szałwie, podziszki, różne gatunki naszych rodzimych traw, na przykład jak śmiałek darniowy w odmianach, jak trzęślica. Także te rośliny świetnie się komponują. Jest dostępnych na rynku sporo odmian z tych gatunków właśnie, także można sobie naprawdę, jeżeli mamy jakiś taki obszar w ogrodzie suchy, piaszczysty, bardzo słoneczny, wykorzystać właśnie te gatunki bylin do stworzenia atrakcyjnego miejsca w naszym otoczeniu. A tu zobaczcie, taki efekt, do którego dążę w ogrodzie, czyli byliny się przerastają ze sobą, wysiewają się w innych miejscach, przenikają siebie. Takiej naturalnej łąki człowiekowi nie da się odtworzyć, to jest po prostu rzecz losowa, ale właśnie przez takie sadzenie dużej ilości różnych bylin, one potrafią sobie same miejsce znaleźć. Tu na przykład na tej części rabaty dominuje wrotycz pospolity w odmianie Aizeli Gold o żółtym liściu i nasza rodzima lnica pospolita, która jest podobna do lwich paszczy, to zresztą bliski kuzyn lwich paszczy. Była już tutaj w tym miejscu w ogrodzie, zanim jeszcze ogród powstał, na polu, już takim trochę zdziczałym, który było kilka lat nieuprawiana ziemia. I tutaj zobaczcie, jak ona sobie świetnie przenika między innymi roślinami. Możemy ją po kwitnieniu powyrywać, te pędy. Tutaj spokojnie można te pędy wyrywać. Tej roślinie nic się nie dzieje i ona nam ponownie odbije i ponownie zakwitnie. Także jest taką rośliną, no wręcz wymarzoną dla początkujących ogrodników.